Czcigodny księże prałacie Tadeuszu, jubilacie, czcigodni bracia w kapłaństwie, szanowni panowie i panie samorządu powiatowego, gminnego, lokalnego, drodzy rodacy i goście, bracia i siostry w Chrystusowej wierze. Czuję się zaszczycony, że dane mi jest przemawiać na złotym jubileuszu kapłaństwa księdza Tadeusza Machała w świątyni, którą wybudował z moimi rodakami, pełniąc funkcję proboszcza w latach 1984 do 2005. Świętując jego jubileusz, chcemy popatrzeć na jego posługę kapłańską w świetle choćby dzisiejszego Słowa Bożego, a przyznamy, że jest mocne. W Ewangelii ukazany jest dialog Jezusa ze swoimi uczniami. Pytania, jakie stawiał im Jezus, miały wyostrzyć ich świadomość i pobudzić do głębszej refleksji. Jezusowi nie chodziło tyle o to, aby co sądzą o nim inni ludzie, ale jemu naprawdę chodziło o to, co sądzą o nim ci, którzy od kilku lat mu towarzyszą, którzy byli świadkami jego cudów. I dlatego też pyta się Jezus, za kogo wy mnie uważacie? Piotr oświadczył: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. W tej odpowiedzi Piotra widzimy dzisiaj Ciebie, jubilacie. Twoje kapłaństwo było przecież jednym pasmem dawania świadectwa, że dla Ciebie Chrystus Pan był Mesjaszem, jedynym Zbawicielem świata i o tym nauczałeś przez te 50 lat.
Jako kapłan z powołania realizowałeś Jezusowe wezwanie, które tak mocno wybrzmiało w dzisiejszej Ewangelii. Jezus mówi: jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Z tych słów jasno wynika, że pójście za Jezusem związane jest z dźwiganiem krzyża. Jezus nie obiecuje swoim naśladowcom złotych gór, zaszczytów czy też sukcesów, lecz uczy postawy pokornego i cierpliwego dźwigania krzyża, na które składa się w Twoim imieniu, księże jubilacie, wypełnienia swojej posługi kapłańskiej, duszpasterskiej przez 50 lat. Dobitnie to wyjaśnił, przemawiając do jubilatów w katedrze łódzkiej, kardynał Ryś. Powiedział między innymi takie słowa, że każdy kapłan leży dwa razy na posadzce katedry przed święceniami diakonatu i święceniami kapłańskimi. Zauważył też, że biskup trzy razy leży na posadzce w katedrze, bo trzeci raz przed konsekracją biskupem. I dalej mówi kardynał Ryś. <clears throat> Każdy kapłan powinien często wracać do tego leżenia, aby bardziej się wtapiać w tę posadzkę, aby go nie było widać w tej służbie kapłańskiej w powstałych dziełach, ale żeby wzrastał Chrystus. Tak też było i jest w przypadku jubilata Tadeusza, księdza jubilata, pokorny, a gorliwy duszpasterz, wielki budowniczy, jak już zostało kilka razy podkreślone podczas powitania tej świątyni Kościoła Duchowego, a więc tej wspólnoty parafialnej, która świętuje diamentowy jubileusz tutaj w Podłopieniu. Kiedy biskup tarnowski Jerzy Ablewicz w roku 1984 roku zlecił Ci dzieło tworzenia parafii oraz budowy kościoła i plebanii, nie stawiałeś warunków.
Nie pytałeś, czy podołam, co ja z tego będę miał, ile na tym będzie można zarobić, lecz ochoczo podjąłeś zadanie. A były to czasy niesprzyjające takiemu wyzwaniu. Czasy, jak starsi pamiętają, triumfującego komunizmu i walki z Kościołem. Czasy naprawdę trudne, kiedy sklepy i magazyny były puste, nie było w ogóle materiałów budowlanych, a i wierni biednie egzystowali. Ale ty, księże jubilacie, wykorzystałeś wrodzone talenty, głęboką wiarę, optymizm, zmysł duszpasterski. Poderwałeś tutaj parafię na Podłopieniu tak, że z Bożą pomocą w krótkim czasie powstał kościół, plebania, cmentarz z kaplicą i wiele dzieł. Przy tych absorbujących czas inwestycjach prowadziłeś także rozległą działalność duszpasterską. Nie sposób o nich teraz mówić w szczegółach. Wspomnę tylko Twoją troskę o młodzież, bowiem co roku wysyłałeś grupę młodzieży na Światowe Dni Saletyńskie do Dębowca, niedaleko tam, gdzie ja pracowałem. Dlatego spotykałem się z tą młodzieżą. Byłem ja dumny z tego, że jest z mojej rodzinnej parafii młodzież na tych spotkaniach. A gdybyśmy wspomnieli inne grupy parafialne, ministranci, lektorzy, Caritas, koło misyjne i tak dalej, skąd czerpałeś siłę? Czyż nie możesz powtórzyć za Izajaszem z dzisiejszego pierwszego czytania, że to Pan mnie wspomagał? Można powiedzieć również, że byłeś nowym apostołem Jakubem, który nauczał, tak jak słyszeliśmy w dzisiejszym drugim czytaniu. Jaki pożytek, bracia, z tego, skoro ktoś będzie utrzymywał, że wierzy, a nie będzie spełniał uczynków? Wiara bez uczynków jest martwa. Mówiłeś, nauczałeś, że wiara bez uczynków jest martwa, że ona wypowiada się w uczynkach miłosierdzia, więc zauważeniu biednych, stąd działalność Caritasu.
Nauczałeś, mówiłeś o tym, że wiara uzewnętrznia się w zaangażowaniu w różnych grupach, w tworzeniu wspólnoty parafialnej, angażowaniu się w budowę obiektu sakralnego. Bracia i siostry, tak pokrótce powiem, kilka razy byłem upominany, żeby krótko mówić. Możemy popatrzeć na życie, działalność duszpasterską księdza jubilata, księdza Tadeusza przez 50 lat posługi jako wikariusz w parafii Biesiadki w Szczucin, a jako proboszcz tutejszej parafii Podłopień i w Moszczenicy. Ale psalmista przestrzega: nie nam, Panie, nie nam, lecz Twemu imieniu daj chwałę. Dlatego dzisiaj Panu Bogu za to chcemy dziękować raz z Tobą, księże jubilacie. Chcemy dziękować za to, że Jego Syn Jezus Chrystus, Najwyższy Kapłan, powołał Cię do swego kapłaństwa, że był z Tobą i żył w Tobie. Za to, że Duch Święty dał Ci tyle mocy i mądrości, że Boże dzieło powierzane Ci przez Kościół na każdym etapie nie marniało, ale rosło i wydawało owoce. Kiedy ukończyłeś dzieło w tej parafii, biskup skierował Cię jako doświadczonego proboszcza do większej parafii Moszczenicy. Tam przez 13 lat dałeś upust swojej gorliwości kapłańskiej, a także i ubogaciłeś nie tylko duchowo, ale i materialnie parafię Moszczenica przez budowę kościoła filialnego. A teraz jako zasłużony emeryt pomagasz tam w duszpasterstwie. Dzisiaj gratulujemy Ci, księże Tadeuszu, że przyłożywszy rękę do krzyża, idąc za wezwaniem Chrystusa w dzisiejszej Ewangelii, nie oderwałeś tej ręki od krzyża, na który się składało twój trud, praca kapłańska, duszpasterska, ale możesz za świętym Pawłem powtórzyć: w dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem. I życzymy Ci, Czego wysłuchałeś tutaj przepięknych życzeń od przedstawicieli parafii. Możemy się tylko wszyscy pod tym podpisać. Niech Chrystus, Najwyższy Kapłan, da Ci jeszcze wiele zdrowia, sił, żebyś jak najwyższe lata mógł z taką gorliwością służyć Mu i wiernie. A Matka Boża, Matka Kapłanów, która dzisiaj odbiera cześć w wielu sanktuariach jako w tajemnicy Siedmiu Boleści, także w pobliskim sanktuarium limanowskim i innych, niech Cię mocno przytuli jako najlepsza matka do swojego serca i Twoje serce niech napełni radością z tego, co pozwoliłeś, aby Bóg dobrego siał przez Ciebie, przez Twoje życie kapłańskie, przez te 50 lat dla dobra Kościoła i dla naszej tutaj wspólnoty parafialnej, dla Podłopienia. Bóg zapłać Ci za wszystko. Amen.
Wierzę w jednego Boga.